Mamo, no niepotrzebnie mi to przynosisz, przecież wiesz, że mam pudełka.
Martwię się o ciebie.
Ale o co ty się martwisz? Przecież zdrowo się odżywiam.
Ale nie o to chodzi.
A o co?
Że cały czas jesteś sama.
Mamo, przestań.
Co mam przestać? Jesteś fajna, ładna, masz dobrą pracę, a ciągle taka samotna.
No właśnie, jestem w pracy, nie chcę tego słuchać.
No właśnie, jesteś w pracy. Widziałam tu tylu fajnych chłopaków, tyle fajnych dziewczyn. Może zakręciłabyś się koło kogoś?
Mamo, nie chcę o tym rozmawiać.
Powiedz, dziecko, co jest z tobą? Dlaczego nikogo sobie nie znajdziesz?
Kasia, zaczekaj.
Zostaw mnie!
Pogadaj ze mną.
Dlaczego ty mnie w ogóle dotykasz?
Porozmawiajmy. Byliśmy ze sobą tyle lat. Tęsknię za tobą.
Nie będę tutaj i teraz z tobą o tym rozmawiać. Poza tym jestem na ciebie zła. Traktujesz mnie jak jakieś trofeum.
Zresztą nie rozumiem, dlaczego wolisz tego Michała.
Ciebie to akurat nigdy nie obchodziło, co ja wolę.
W czym on jest lepszy ode mnie, co? No chyba nie w łóżku, co?
Widzę, że do ciebie to jednak nic nie dociera.
Zaczekaj.
Przestań!
Wytłumacz mi.
Wszystko w porządku?
On nie chce odejść.
Zjeżdżaj stąd.
Ty śmieciu.
Jeszcze raz dzięki.
Co jest? Gonił cię ktoś?
Kto?
Jakieś dwie dziewczyny szły za mną i chciały, żeby im dał autograf na tyłku.
O proszę, ktoś tu się popularny zrobił.
Daj spokój. Nawet nie wiem, ile lat miały. Na osiemnaście nie wyglądały.
Spoko. Na przykład moja ciocia to wygląda młodziej od mojej kuzynki.
Nie chcę pakować się w problemy. Ale z tą popularnością to masz rację. Ostatnio do mnie podeszła jakaś kobieta na Powiślu i prosiła mnie o radę dotyczącą sextingu.
No tak, ludzie kojarzą nas z kanału i myślą, że znamy odpowiedź na każde pytanie o seksie. A ja miałem taką sytuację, że w autobusie do mnie podeszła jakaś dziewczyna i zapytała się, czy od siadania na deskę klozetową może zajść w ciążę.
A może?
Słuchajcie, mam pomysł. Bo dostajemy sporo pytań pod naszymi filmami, to może zróbmy odcinek Q and A.
Robimy.
Co robicie?
Odcinek Q and A z pytaniami od widzów.
O, to jeszcze podrzucę wam kilka pytań od moich znajomych. Odkąd robimy ten kanał, myślą, że o seksie wiem wszystko. A gdzie jest Sandra?
Jest chora. Nadal.
To lepiej niech mi przyniesie L cztery, inaczej nie zaliczę praktyk.
Okej, przekażę.
<laughs> E, okej.
Co?
Okay. Pracujesz jako drag queen?
<laughs> Nie. Po prostu y, organizowaliśmy taką imprezę niespodziankę dla kolegi, no i się dobrze bawiliśmy.
Mhm. Mhm, mhm. Nie no, stylówka jest spoko. Podziwiam za dystans do siebie.
Dziękuję. A to mm, dobrze, czy źle, czy może mało męsko?
Ej, ej, za mało męsko to by było, jakbyś mi tego nie pokazał. A ja chcę zobaczyć więcej, okej?
Mm? A co będę z tego miał?
Okay? Ej!
Ej, siarcza z tego buziaka.
Ej, pokazuj! <laughs> Pokazuj!
O, na przykład to. Czy szybkie wprowadzenie penisa do pochwy bez prezerwatywy, kilka ruchów, następnie założenie prezerwatywy i kontynuacja stosunku może skutkować ciążą?
No, nie można tego wykluczyć. Tak samo jak na przykład ryzyka zakażenia S T I, S T D.
A czy seks w czasie miesiączki chroni przed ciążą?
Nie.
Nie. Tu trzeba wyjaśnić, że plemniki w ciele kobiety przeżywają nawet kilka dni. Poza tym, jeśli miesiączki są nieregularne lub cykle są krótkie, no to dni płodne mogą wystąpić zaraz po okresie.
To już wiemy, kto odpowie na to pytanie w odcinku. Jeszcze to. Czy stulejka u dorosłej osoby może sama zniknąć?
No, raczej nie bardzo. A, i pytanie od moich znajomych. Czy osoba aseksualna może być w szczęśliwym związku?
Z tego, co czytałem, tak, chyba że jest to osoba aseksualna i aromantyczna jednocześnie.
A romantyczna?
No, czyli taka, która nie czuje pociągu romantycznego do innych ludzi.
Halo. No dobrze. Wszystko będzie w porządku. Rodzice wyjeżdżają. Mam pilnować ich domu. Będzie melanż!
O.
Sandra. Kasandra moja. <laughs> Naprawdę muszę już iść.
Tak, twoje już było pół godziny temu.
No i tam pół godziny temu. O, to mam pomysł, to ty chodź do mnie. Hmm?
Mam szlaban, mówiłam ci.
No, no to pogadaj z rodzicami, nie wiem.
Tak.
Powiedz im, że mam ochotę bawić się z tobą cały dzień czy coś.
I wiesz co, i dam im jeszcze twój numer telefonu.
Tak, i pokaż zdjęcia. <laughs>
Leć.
Jestem przekonany, że coś wymyślisz.
Mhm, tak. Mhm. Idź już, idź, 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 idź.
Mm, no idę, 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 no idę. Ale będę tęsknił.
Ja też. Na pewno. Pa, pa.
Tożsamość psychoseksualna to spektrum. Nie wszystkie osoby muszą jasno określić swoją orientację seksualną. Czy to homo?
No to kolejne pytanie. Czy od siadania na deskę klozetową można zajść w ciążę? Żeby doszło do zapłodnienia, plemniki muszą w dużej ilości dotrzeć do pochwy, a potem do jajowodów. Więc nie można zajść w ciążę od samego siadania na deskę klozetową. Michał, twoja kolej.
Pomocy. Czasami podczas lekcji mam wzwód. Co mam robić, aby go nie mieć? Erekcja jest związana z bardzo różnymi mechanizmami. Może ją spowodować na przykład bodziec zmysłowy, czyli widok nagiej osoby, czyjś zapach, czasami nawet samo wyobrażenie. Może do niej dojść poprzez stres, przez stymulację mechaniczną, czyli na przykład zbyt ciasną bieliznę, ale też można tego doświadczyć po przebudzeniu. Rada jest taka, ubieraj się tak, żebyś nie musiał się wstydzić tym, że akurat ją masz, a niekontrolowane erekcje wraz z wiekiem i tak są coraz rzadsze.
No to teraz kolej na mnie i na kolejne pytanie. Kiedy zrobić test ciążowy, aby był wiarygodny? Żeby wynik testu ciążowego był wiarygodny, należy odczekać około czternaście dni po stosunku. Najlepszym momentem do wykonania testu ciążowego jest pierwszy dzień spodziewanej miesiączki.
I na koniec jeszcze jedno pytanie od naszej fanki. Nie mam osiemnastu lat, a potrzebuję pójść do ginekologa. Co mam zrobić? W takim przypadku potrzebujesz zgody rodzica lub opiekuna prawnego. Forma zgody nie jest dokładnie określona. Zdarza się, że lekarz zgodzi się przeprowadzić badanie, jeżeli została wyrażona ustna zgoda. Przy okazji przypomnę, że w przypadku leczenia osób pomiędzy szesnastym a osiemnastym rokiem życia potrzebna jest tak zwana zgoda podwójna, czyli rodzica lub opiekuna prawnego oraz osoby badanej. Nastolatka ma też prawo poprosić lekarza o przeprowadzenie badania bez obecności rodzica lub opiekuna prawnego. No ale on może się na to nie zgodzić.
No co, w tym odcinku to już wszystko. Dzięki serdeczne i do zobaczenia.
Pa!
Dobra, słuchajcie, naprawdę dobrze wam poszło. Ja dzisiaj muszę uciekać wcześniej, więc widzimy się jutro.
Cześć.
Trzymaj się.
Cześć.
A, kurczę, no, jak zawsze. Mm. Mm. Ale w ogóle ja nie znam za dużo osób, które też były w San Sebastian.
W sumie to moje ulubione miasto w Hiszpanii.
Mm. A moje w Europie.
W sumie też.
Fajnie byłoby się tam kiedyś wybrać razem. A w ogóle słyszałem, że pracujesz w jakiejś firmie produkującej filmy. Hm?
No, w Videomax, ale pewnie za dużo ci to nie mówi.
No raczej, że mówi. Produkujecie ten kanał o seksie.
O edukacji seksualnej.
Hmm? Nieźle.
Musimy robić częściej takie Q and A.
No, nawet Ada nas pochwaliła.
Ale na jedno pytanie nie odpowiedzieliśmy. Jak sobie poradzić z lękiem przed ciążą? Często się pojawia.
Może lepiej zrobić o tym osobny odcinek?
No chyba tak, bo to jest temat rzeka. A jeśli to ważne?
Masz do mnie więcej nie dzwonić.
Ale zaczekaj, dowiedziałem się czegoś o Michale. Będziesz w szoku.
Słuchaj, musisz mi więcej opowiedzieć o tym kanale. No i chyba musisz być bardzo otwarta.
To znaczy?
Mm. Chodzi o to, że mm, prowadząc taki kanał, chodzi mi o to, że chciałem, żebyś mi powiedziała, co lubisz w seksie. Mm.